Zdecydowałam się na akt konwersji w momencie, kiedy zdałam sobie sprawę z tego, że zaczynam myśleć kategoriami ewangelickimi. A takim podstawowym, podstawową sprawą było zrozumienie problemu uczynkowości. Mianowicie, że to nie ja zarabiam sobie swoimi uczynkami na zbawienie, tylko że ja to dostaję z łaski poprzez wiarę za darmo. Dla mnie to było bardzo trudne, ponieważ y, tradycja katolicka jest tak głęboko zakorzeniona w świadomości naszej, że trudno się przestawić na sposób myślenia, że dobre uczynki ja robię dlatego, że jestem chrześcijanką, a nie dlatego, że nimi mam sobie zaskarbić łaskę. Ja tą łaskę mam.
Wyznaję przed Tobą wszystkie grzechy i przewinienia moje, popełnione myślą, mową i uczynkiem, którymi zasłużyłem na Twe doczesne i wieczne kary. Żałuję za nie szczerze i z całego serca i proszę Cię dla niezrobionego miłosierdzia Twego i dla niewinnej litości i męki śmierci umiłowanego Syna Twego Jezusa Chrystusa.
Odpowiada mi to, że, że ja mam bezpośrednio ten swój kontakt z Bogiem, Stwórcą, bez pośredników i że to, to, jest, to są moje przemyślenia bez sugestii, bez jakichś tam innych ukierunkowań. I to mi w jakiś sposób taki intelektualny bardzo odpowiadało.
Ja nie dostaję czegoś gotowego, tak jak w Kościele katolickim. Kiedy ksiądz mi mówi, w co ja mam wierzyć, co ja mam myśleć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pastor daje mi tematy do przemyślenia, do których ja muszę się sam ustosunkować w swoim sumieniu i wybrać to, co jest najwłaściwsze.
To jest chleb, który Pan dał wam do jedzenia. Oto co rozkazał Pan. Zbierajcie z niego każdy według tego, ile potrzebuje do jedzenia, omer na głowę. Niechaj każdy zbierze według liczby osób, które należą do jego namiotu. Synowie izraelscy uczynili tak i zbierali jedni więcej, drudzy mniej. A gdy to odmierzali na omery, ten, co zebrał więcej, nie miał nadmiaru, a ten, co zebrał mniej, nie miał braku. Każdy zebrał tyle, ile mógł zjeść.
Podstawy tego wyznania to przede wszystkim to jest y, oparcie na, na Słowie Bożym, czyli to, co zawarte jest y, w Biblii, prawda? I to, y, i to, że tu się w czasie y, nabożeństw rozważa Słowo Boże, i, ale w tym czysto takim religijnym kontekście, to dla mnie, to dla mnie było najważniejsze.
W Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim, wersetach od czterdziestego pierwszego do czterdziestego siódmego tak jest napisane. Więc ci, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni. Przyłączono tego dnia około trzech tysięcy ludzi. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i na modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, ponieważ apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Wszyscy, którzy uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Dopiero tutaj, jak zaczęłam chodzić do kościoła, dopiero zaczęłam czytać i, i, i zastanawiać się nad tym. I, I dopiero zrozumiałam, jak aktualne jest to, co jest napisane właśnie w Piśmie Świętym.
To jest najważniejsze, na pierwszym miejscu i wokół tego dopiero jest zbudowana cała reszta. Że wszystko wypływa właśnie z osoby Chrystusa i Pisma.
Bóg wszelkiej łaski, który cię powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, sam cię do niej przysposobi, utwierdzi, na trwałym postawi gruncie. Bóg pokoju niechaj cię w zupełności poświęci, a cały duch twój i dusza i ciało niech będą zachowane na dzień przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.
Zbór ewangelicki nie jest tak liczny jak kościoły katolickie, w związku z tym jest inna relacja również między pastorem a członkami zboru. To jest taki bardzo e, sympatyczny zwyczaj, że po nabożeństwie pastor wychodzi z kościoła, stoi przy drzwiach wejściowych i praktycznie żegna się z wszystkimi członkami zboru, wymieniając, no, rozmawiając nam na, na, na różne tematy. I to, to mi się ten, to mi się bardzo podobało. Następnie też taka większa, przez to może, że ta grupa była jest z sobą bardziej zżyta, znają się, jest ten, te, te kontakty między ludźmi są takie bardziej żywe, serdeczne, tak, taka wytwarza się, można powiedzieć, atmosfera rodzinna.
Boże Ojcze, który dałeś nam Jezusa Chrystusa i chcesz, abyśmy z Nim cierpieli i umarli i z Nim do chwały wzniesieni zostali. Oto my, z prochu wzięci i grzechowi podlegli, przynosimy dary Twoje, chleb i wino. Spraw, abyśmy prawdziwie ukorzyli się w tych oto darach Twoich i pokornie prosimy, przyjdź rychło, Panie.
Ja pochodzę z małej społeczności wiejskiej, no i e, tam jestem kimś innym.
Rozterki to polegają tylko może i wyłącznie na moim podejściu do, do życia, bo już jak mówię, że ja staram się zgłębić to, co, to, to, co robię w stu procentach, bo dla mnie samo przyjęcie, sama wiara nie jest do końca takim no, wyznacznikiem e, no, przejścia na jakąś inną stronę.
Przy rozmowach z ludźmi no, wychodzi na to, że właściwie to jest ta sama wiara, to jest to samo. Zresztą to jest podkreślane przy każdej konwersji, że nie zmienia się wiary, tylko wyznanie i że to jest po prostu jakaś troszkę może inna droga do Boga. I jeżeli ja rozmawiam z ludźmi, to właśnie dochodzimy po jakimś czasie, krótkim zresztą, do tego, że no w sumie to nie ma o co kruszyć kopii.
To, co dla mnie jest istotne, to jest oprócz samej wiary, to jest jej zrozumienie. Na pewno jest tak, że ja w dziewięćdziesięciu procentach jestem już przekonany do tego, gdyż twierdzę, że no, wiara jakaś ślepa jest wiarą małą, nie, nieistotną. Natomiast tutaj trzeba w pełni to zaakceptować, żeby stać się w stu procentach tym, kim by się chciało stać.
Błogosławieństwo w Trójcy Świętej jedynego Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niechaj spocznie na Tobie i pozostanie z Tobą odtąd aż na wieki wieków. Amen.
Wszystkiego dobrego. Mogę załatwić najlepiej dzisiaj od razu, ja polecam. Wszystkiego dobrego, do środy. Dobra. Bóg sobie na niedzieli, panie Zygmuncie, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, pani Wando. Kłaniam się pani Tereso. Szkoda, ale mam nadzieję, że potem już normalnie, tak? Bardzo dobrze. Dobrej niedzieli, całego tygodnia życzę.
Włosi grali, wieczorem te mecze były, jak grali, to pusto na ulicach, nikogo. Wszystko jak nie w pubach jakichś, to w domu siedzi ogląda. A po meczu wygrany, no to wszystko wyłazi na ulicę i się wszyscy cieszą.